To jest Szelest warg. To jest też oparte jest jakby na jakimś fakcie. Z jednej strony oczywiście to są moje e, przeżycia e, związane ze stanem wojennym i to jest taka e, lekka autobiografia, ale z drugiej strony z pewnym faktem, który, który zaistniał. E, Mianowicie, jeżeli oglądacie filmy ze stanu wojennego, to jest taki film, w którym jest pokazany manifestujący przejeżdżany przez ciężarówkę Star. I, ta, i to jest wszystko robione z kamery, która gdzieś tam w sposób amatorski jest prowadzona. Może to być osobą, która nagrała ten, nie znam autora te, tego filmu, może być to dziennikarz, których było bardzo wielu w tym czasie zagranicznych w, w Polsce, może to być jakaś dokumentacja Służby Bezpieczeństwa, ale w każdym bądź razie ten film funkcjonuje w naszej przestrzeni. Ten film z tym człowiekiem, który jest przejeżdżany przez Stara, jakby w sposób niezwykły przypomniał mi w sensie obrazu historię, która się zdarzyła w Pekinie na Placu Spokoju, prawda? Czyli i to jakby było taką, takim, to wpłynęło na to, że zacząłem, zacząłem poruszając się wokół, wokół, wokół tego, tworząc z tego taką pewną oś narracyjną, napisać książkę, która w sposób taki klasycystyczny by się trzymała takich trzech jedności. Jedności miejsca, czasu, akcji. Wszystko się dzieje w podziemiach, jest zamkniętych kilku ludzi. Te podziemia to jest miejsce, to jest piwnica, gdzie jest podziemna drukarnia. Oni nie wychodzą na zewnątrz po to, żeby, żeby nie stać się jakby takim łatwym łupem milicji. I te zamknięcie powoduje to, że między nimi tworzą się pewnego rodzaju konflikty. I to, co zdawałoby się, że to, że tło, które powinno być takim, książka, która by, powinna być książką odwołującą się do zdarzeń historycznych, a, a może nawet powinna być pewnego rodzaju interwencjonizmem, staje się zupełnie czymś innym. Odwołujemy się do jakichś takich, do takich wartości uniwersalnych, do takich rzeczy, które, które historia jakby nie, nie wymarze, które będą cały czas aktualne. Takie, takich podstawowych. Miłość, zazdrość. I to wszystko istnieje, jest w sposób niezwykły skumulowane w tej małej przestrzeni i istnieje między tymi ludzi, ludźmi i prowadzi to do, do samobójstwa. I te, I te samobójstwo, te samobójstwo to jest właśnie ta scena z filmu, które zawsze widzimy, jak jest pokazywany stan wojenny. Manifest to jest osoba, która wpada pod, pod ciężarówkę, pod wojskową ciężarówkę Star. Demons, osoba uczestnicząca w demonstracji. Ta książka, tutaj myśleliśmy o tym i jakby jesteśmy w pewnych przygotowaniach do tego, żeby zrobić z tej książki scenariusz i żeby wrócić. Wrócić do tego jako, jako filmu fabularnego. Z różnych względów jest to tak, że, że tych takiej poważnej kinematografii dotyczącej stanu wojennego nie ma. Z jakich przyczyn, no trudno w tej chwili wyrokować. Może jest ta przestrzeń czasowa jest za krótka na to, żeby, żeby wszystko się ułożyło, żeby można było w sposób neutralny o tych czasach mówić. No, mnie się wydaje, że, że taki film byłby konieczny, tym bardziej, że, że te, te, te filmy, które się pojawiają dotyczące czasów komunizmu, co nie stanu wojennego, jak, jak film Antoniego Krauzego, przyciągnęły, mimo takich użytych bardzo minimalistycznych środków, przyciągnęły dużą widownię i takie zainteresowanie oczywiście uważam, żeby było.